Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Miłosierdziu swoim nie opuścisz. Tak jak jasne słońce, patrzysz na mnie z góry, nie zasłonią Ciebie nawet ciemne chmury. Cię. Miłosierdziu swoim nie opuścisz mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Do swojego serca mocno przytul mnie.
Klaszczemy.
Serdeczna, zawieść mnie nie może, grzechy me wybaczasz, miłosierny Boże.
I razem powtarzamy.
Przyjaźń twa serdeczna zawieść mnie nie może, grzechy me wybaczasz, miłosierny Boże. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. W miłosierdziu swoim nie opuścisz mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Do swojego serca mocno
Teraz widownia śpiewa mocno.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. W miłosierdziu swoim nie opuścisz mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Do swojego serca mocno przytul mnie.
Kochamy.
Proszę Państwa, wszyscy wznieśmy ręce w górę i zaśpiewajmy Alleluja! Alleluja!
Przyjaciela mam i już. Kto to taki? Anioł stróż. Czuwa nade mną anioł biały jak mleko.
Nasi zawodnicy startowali w różnych miejscach, byliśmy w Nowej Zelandii, byliśmy w Australii. Także młodym ludziom mówię, że można sport uprawiać, może nie ma wielkich pieniędzy, ale można zwiedzić świat, można poznać ciekawych ludzi. Dawid Pietrzak, zobaczcie Państwo, nie ma żadnej wyrzutki, przeskok tam zrobi specjalnie, później zrobił taki skok do tyłu, a za nim podąża Filip Mrugała, ten, który zdobył we Włoszech brązowy medal. Tego roku Mistrzostwa Świata są w Austrii. Myślę, że pojedziemy też i do Austrii. Siedmiokrotnie gościliśmy w Stanach Zjednoczonych, raz tylko płacił za nas związek, a tak to Amerykanie. A my jeździmy na Mistrzostwa Świata, no to rozsuńcie te, no zobaczymy te rowery po 2000 euro. Jeździmy na hiszpańskich rowerach. Polacy mają sprzęt najlepszy, my nie narzekamy, tak jak niektórzy sportowcy, że mam zły sprzęt. My mamy sprzęt najlepszy, jak jedziemy, to możemy konkurować jak równych. Te rowery są bardzo lekkie, wytrzymałe. Myślę, że mamy tam, są zawody o Mistrzostwo Świata. W zawodach downhillowych to jest jedynym polskim kolarzem, który w stuletniej historii Polskiego Związku Kolarskiego posiada 3 tęczowe koszulki.
Nic nas nie zdoła odłączyć od Ciebie. Ani śmierć, ani życie, utrapienie i prześladowanie. Nic nas nie zdoła odłączyć od Ciebie, ale we wszystkim tym odnosimy pełnię zwycięstwa. Dzięki temu, który nas umiłował. Na Chrystusie nic zakorzenieni, mocni w wierze i wdzięczni, bo On jest źródłem życia. Zbudowani na Chrystusie, nic zakorzenieni, mocni w wierze i wdzięczni, bo On jest źródłem życia. Nic nas nie zdoła odłączyć od Ciebie. Ani śmierć, ani życie, utrapienie i prześladowanie. Nic nas nie zdoła odłączyć od Ciebie, ale we wszystkim tym Podnosimy pełnię zwycięstwa. Dzięki temu, który nas umiłował. Hallelujah, salvation and glory, honor and power unto the Lord our God. For the Lord our God is mighty, and the Lord our God is omnipotent. The Lord our God, He is wonderful. Niezmiernie wciąż trwa miłości i prawdzie, oddając Mu hołd, miłość, wdzięczność, siłę i moc, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki. On Panem jest od wieków na wieki. On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Lord, Kumbaya. Kumbaya. Lord, Kumbaya. Kumbaya. Lord, Kumbaya. Kumbaya. Somebody needs you, Lord, Kumbaya. Kumbaya. Lord, Kumbaya. Kumbaya. Somebody say, Lord, Kumbaya.
Yes, he reigns. Yes, he reigns. He reigns. Yes, he reigns. He's an awesome God. Yes, he reigns. He reigns. He reigns. Yes, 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 he reigns. He's an awesome God. Nasz Pan jest potężny w mocy swej, króluje nad nami dziś, z nieba rządzi w mocy mądrości, miłości swej.
Jesus, I can take it. With Him I know I can stand. No matter what may come my way, my life is in your hands. My life is in your hands. My life is in your hands.
My life is in your hands.